Witajcie moi drodzy, w tym filmie skupimy się szybko i na temat, jak czyścić łańcuch rowerowy. Łańcuch rowerowy jest ważny, żeby był czysty z tego powodu, że jak jest brudny, to nie tylko jest brudny, ale Wam się szybciej zużywa Wasz napęd, czyli i zarazem łańcuch, i korba, i wolnobieg, i lub zamiast wolnobiegu kaseta. A oczywiście te gówniane rolki, które są z reguły z plastiku, a czasami z metalu, też się wtedy szybciej zużywają. Ja już trochę się usmarowałem od tego łańcucha i powiem Wam, metod jest na to dużo, każda jest dobra. Oczywiście możecie wykorzystać coś takiego, jak pojawiło się obok, czyli profesjonalne narzędzie do czyszczenia łańcucha za jedyne 39,90 czy ileś tam, nie wiem ile kasy. Czyli możecie kupić maszynkę do czyszczenia łańcucha, przez którą przepuszczacie łańcuch. Ona super będzie czyściła wasz łańcuch, potem ta maszynka się zasra cała, będzie usyfiona, ale będzie działać i będzie ładnie czyściła łańcuch. Możecie czyli tą maszynkę wykorzystać, jest spoko. Ja osobiście tego nigdy nie kupiłem i nie kupuję, ale jest spoko. Druga możliwość to oczywiście kupienie specjalnej szczotki do czyszczenia łańcucha, która jest dwoma rodzajami szczotek tak naprawdę. Możecie kupić albo szczotkę, która ma włosie ryżowe, albo włosie, które jest metalowe. Jak widzicie, w tej profesjonalnej szczotce do czyszczenia łańcucha łańcuch jest czyszczony od góry i dołu zarazem i ma tą dłuższą krawędź też do czyszczenia zagłębień, na przykład w waszym wolnobiegu lub kasety, żeby go tam dobrze wypędzlować. Metoda spoko, narzędzie spoko, niedrogie, jest ogólnie ok, ja go nie stosuję i od siebie jako gościa, który powiem Wam, że przejechał w swoim życiu rowerem, myślę, że ponad grubo ponad 100 tysięcy kilometrów. Wiem, że jednego każdego roku robiłem 12 tysięcy kilometrów kiedyś przez wiele, wiele lat. Potem coraz mniej i teraz to już widać, że jestem pączkiem, <laughs> to czyli już całkiem mało. Ale no, czyli mam duże doświadczenie w rowerach, jak go naprawić, nawet jak mi się wszystko rozpieprzy w trakcie drogi, to powiem Wam, no ja bym tych maszynek nie kupywał, bo mi szkoda by było po prostu miejsca na coś takiego. Więc jak wyczyścić tak, wiecie, domowym sposobem, fajnie lub garażowym, piwnicznym, czy w ogóle w trasie napęd roweru, a dokładnie łańcuch, ale też i cały napęd tym. Macie to. Macie starą szczoteczkę do zębów. Myliście nią kiedyś zęby, ale już szczoteczka się zmęczyła myciem waszych zębów, więc generalnie tą szczotkę większość ludzi by wywaliła do śmieci. Jeżeli macie olej w głowie i macie rower do czyszczenia, no to takiej szczoteczki nie będziecie wyrzucać, bo po co? Tą szczotkę, ona ma włosie ryżowe, przecież idealnie się nadaje do czyszczenia waszego napędu roweru. Jest po prostu tym samym, co ten profesjonalny produkt, tylko powiedzmy sobie, który macie z Afriko, bo zawsze wam się zużywa jakaś szczoteczka do zębów. A więc słuchajcie, no macie szczotkę do zębów, no i co robić? No co robić? No po prostu Tutaj akurat jestem teraz na panelach, to niekoniecznie bym sobie chciał trzeć, ale ten łańcuch nie jest usyfiony. On był czarny, teraz jest naoliwiony. Troszeczkę i po parach jeździłem, więc się on ściemnił. Słuchajcie, te literówki, wiecie, ja w filmach nie mówię on, e. <laughs> Niektórzy nie poprawiają. Dobra, słuchajcie, no macie szczoteczkę do zębów, no to co robicie? Zobaczcie, przecież ona jest idealna, to jest jak wynalazek zrobiony po prostu do mycia zębów i jednocześnie czyszczenia łańcuchów rowera. No ktoś myślał, kto był chyba cyklistą. Raz mył zęby, a raz szorował napęd roweru, dlatego że to jest narzędzie idealne. No nie ma lepszego. Dłuższa rączka, genialna sprawa. Nie musicie się usrać, ja mam usrany, dlatego że łańcuch złapałem <laughs> ręką wcześniej, przed innym filmem, który nagrywałem. I słuchajcie, no to jest idealne, po prostu sobie szczotkujecie tak samo jak ząbki, łańcuch z każdej strony, pięknie go wyszczotkujecie. Tak samo możecie wszystko szczotkować, zobaczcie, że nawet jak jest kaseta, wolnobieg, to ona idealnie, ta szczotka będzie sobie, ona bardzo głębokiej penetracji nie będzie miała. Czyli jakiejś turbopenetracji głębokiej nie będzie miała, ale będzie miała wystarczającą, bo zobaczcie, jaka długość jest tego włosia na każdej szczotce. Długość jest dłuższa niż koronka przecież każdego, czyli zębatka każdej przerzutki. No dobra, w wolnobiegu kasety, korby. A więc wyczyści to, co jest najważniejsze, bez problemu, czyli tak naprawdę szorujecie to wszystko, nie? Gdzie macie dostęp, to będziecie to szorowali szczoteczką do zębów. Najlepiej to róbcie albo jeżeli w domu macie rower tak jak ja, no to na płytkach, nie? Żeby łatwo to potem sprzątnąć, to co odpadnie po tym szorowaniu. Albo w piwnicy, garażu czy na dworzu. Najlepiej na jakiejś płachcie, zależy jak macie usyfiony napęd. I słuchajcie, no szczotka do zębów super, jeżeli napęd jest niezbyt zasyfiony, czyli jest powiedzmy sobie płynny, miękki syf na nim, to jest szczoteczka, to jest narzędzie dla Was, nie? To jest po prostu najlepsze. Wszystko sobie pięknie tym wyczyścicie. Jak żołnierze czyścili szczoteczkami do zębów parkiety, tak wy napęd roweru, który jest dużo łatwiejszy do wyczyszczenia, a to narzędzie jest naprawdę idealne. Natomiast możecie też zastosować sobie szczotkę dużą ryżową, czyli taką większą, która jeszcze będzie Wam się mieściła w te zagłębienia, bo większą powierzchnią szybciej będziecie czyścić. Albo słuchajcie, jak macie taki zaschnięty, czyli macie stary łańcuch, niektórzy mają taki powiedzmy sobie no nieoliwiony wiele lat, zaschnięty, jakieś stare smary są na nim, jakieś rdze, inne rzeczy, no to już nie taka szczotka, to wtedy szczotka druciana, małą szczotkę drucianą, to samo robicie co szczotką do zębów, tak samo łańcuch sobie przecieracie, tylko szczotką wtedy drucianą, bo ona obłupie Wam druciak, obłupie Wam te wszystkie zaschnięte smary, rdze i tak dalej. To czyli wtedy cały napęd szczotką drucianą sobie przeciągacie, czyścicie. Czy trzeba Wam czegoś więcej do czyszczenia napędu i łańcucha? Nie potrzeba, naprawdę Wam nie potrzeba żadnych specjalnych rzeczy. Tak jak Wam nie potrzeba garków do gotowania jajek, a osobny garnków do gotowania mleka, bo możecie w zwykłym garnku to robić to wszystko tak samo. Możecie wszystko robić albo szczotką do zębów, albo szczotką drucianą. I to z mojej strony to tyle. Naprawdę nie ma sensu robić wydatków. Najprostsze, zużyte, wykorzystywać w ponownym obiegu takie elementy. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was na następne do polubienia tego kanału, subskrybnięcia sobie, a nie żałujcie sobie. I ogólnie fajnie, jak do mnie piszecie komentarze, bo ja naprawdę lubię z Wami rozmawiać. Dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam na następne filmy. Trzymajcie się. Dobrego dnia. Cześć.